Siemano, jestem Sawic, to jest Hearthstone, dzisiaj porozmawiamy sobie o nerfach. Nie jest to zaskoczenie, ale jest to na pewno coś bardzo przyjemnego, że meta będzie wracać, no nie powiem do idealnego balansu, ale na pewno do bardziej zbalansowanego stanu niż przed nerfami. Patch dwadzieścia dziewięć kropka zero kropka trzy wprowadzi sporo całkiem tych nerfów, sporo także buffów, znaczy może nie sporo buffów, dwa buffy z tego co pamiętam, ale bardzo dużo nerfów. I te nerfy oczywiście są przede wszystkim wycelowane w paladyna, bo aż trzy karty paladynowe będą nerfione. Po pierwsze to będzie Tiger, Tigress Plushie, nasz pluszawy, pluszowy tygrysek już nie będzie trzy many trzy dwa, teraz będzie cztery many trzy dwa, wszystkie pozostałe rzeczy tutaj zostają takie same. Najpierw powiem o wszystkich kartach paladyna, a potem odniesiemy się do tego, jak to się faktycznie ma, bo musimy spojrzeć na wszystkie. Aura, Deputization Aura, która była już z nami jakiś czas od dodatku Badlands, teraz będzie dawała zamiast plus trzy do ataku, tylko plus jeden do ataku. Lifesteal oczywiście pozostaje i także będzie trwała trzy tury. I trzecia karta, która zostanie znerfiona, Shroomscavate z trzech many do dwóch many. To wydaje się na buffa, na buff, ale nerf polega na tym, że już nie będziemy mieli możliwości dodawania furii wichrów temu naszemu stronnikowi. Zostanie tylko Divine Shield i oczywiście to, że możemy sobie wykopać skarb. I te trzy buffy na pewno, powiedzmy, zaczynają trzymać troszeczkę paladyna w ryzach. Myślę, że najmocniejszy buff to jest do tej Deputization Aura, bo jednak trzy many zadanie stronnikowi plus jeden tylko do życia, no i tego lifesteala. To jest całkiem sporo, to jest całkiem sporo many, to już nie jest aż plus trzy ataku, które się naprawdę no, bardzo, bardzo mogło przekładać na dużą dominację na stole, przy okazji leczenie, jakby ta... Problem tych kart paladyna było to, że one robiły strasznie dużo naraz, tak? Te Tigress Plushie, która też miała i miniaturyzację, i Rusha, i Lifesteal, i Divine Shield, to strasznie, strasznie dużo robiło. Ja myślę, że ta Deputization Aura może przestać być przez to grana. E, tutaj możemy zobaczyć faktycznie, powiedzmy, no może nie śmierć tej karty, może jeszcze będzie nawet zwracać, ale to już nie będzie takie automatyczne w-, do, dołączenie do praktycznie każdego tego paladyna. Tiger's Plushie myślę, że jak najbardziej zostanie. cztery many trzy dwa nawet nadal to jest y, mocna sprawa, szczególnie, że mamy różne karty buffujące y, y, rzeczy w ręce, więc to jak najbardziej może być cztery many, coś więcej niż trzy dwa, a to ile efektów jest tutaj nastakowanych, to pamiętajmy nadal, że ta mi-, wersja miniaturyzowalna nadal kosztuje tylko jeden, tak? Ten nerf dotyczy tylko oczywiście pierwszej wersji karty, więc ten Tiger's Plushie myślę, że nadal będziemy widzieć. Jeśli chodzi o Shroomscavate, to tu mi się wydaje, że znaczy na pewno nie będzie ta karta grana w taki sposób, jak była, czyli jakiegoś super O P komba, które dawało nagle postaci, która miała plus trzy do ataku, jeszcze Wind Fury. No, pra-, prawie się to czasami sprowadzało do O T K i też powodowało, że po prostu nie można było zostawić nawet jednego pojedynczego stronnika paladyna. Nie dlatego, że mu, wiesz, wie-, wiecie, został u, jakoś, nie wiem, zbafowany czy rozmnożony, tylko po prostu, że mógł nas, no, dosłownie skasować w następnej turze. Shroomscavate, jedna taka mm, rzecz, którą także się spotkałem i której no nie da się teraz nie zauważyć na tej karcie, to wiele osób, sp-, które na przykład nie zaczynało w... E, to był miniset Badlandsu, z tego co pamiętam, spojrzy na tę kartę i zapyta się, a dobra, a czemu to jest karta szamana?
I to jest bardzo dobre pytanie, bo wcześniej ta Furia Wichrów była tym właśnie smaczkiem szamana, a Divine Shield był smaczkiem paladyna. Teraz ta karta zostaje multiklasowa, ale ma no, smaczek, jakby nie patrzeć, tylko z jednej klasy, no bo wykopywanie e, tych skarbów to, to jest rzecz jak najbardziej wie, wieloklasowa, ale nie przypisana do, ani do jednej, ani do drugiej e, z tych, z tych dwóch klas paladyna i szamana. E, my, myślę, że paladyn generalnie zostanie troszeczkę ujarzmiony, ale nadal to będzie mocny deck. Ja, ja, ja nadal jakby myślę, że to, że mamy taką metę paladyna w paladyna, chodzi mi o to, że jakby w poprzednim, w poprzednim, to już jakby po, po poprzedniej rotacji, z tego co pamiętam, paladyn też był dobry przez wiele, wiele met, tak to nazwijmy, po wielu, wielu dodatkach i no, ale to jest problem, który będę chciał zaadresować w in, innej, innej sytuacji, nie teraz. <clears throat> Awakening Tremors, karta dla łowcy, przepraszam, tak się nazywa ta klasa, która z nami jest już bardzo długo, bo od Tytanów e, zawsze dawała nam trzy e, wesołe e, żmije chyba, tak? Czy, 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 e, czy jakieś takie, no Wormsy nasz cztery jeden, teraz będzie dawała już tylko trzy jeden. Nadal będą one w liczbie trzy. E, Znowu, ta karta sama w sobie chyba nie jest aż taka mocna, bo widzieliśmy już w wielu, wielu metach, ale no tak jak zawsze powtarzam, no nie można mówić, czy karta jest mocna, czy niemocna, tylko zależy to właśnie od mety. I w tej mecie ona jest zdecydowanie mocna, więc trochę chyba sam sobie zaprzeczyłem w tym zdaniu, przepraszam. Palad, znaczy ten Hunter jest, jest myślę, że mocną, moc, mocnym deckiem. To, że ma taką łatwą kartę do tak łatwą pop-, populacji stołu, z czym ma też bardzo fajne synergie, bo ma możliwość zadawania obrażeń w zależności od tego, że ile ma rzeczy na stole. Jest Zilliax, do którego zaraz też przejdziemy, właśnie a propos, głównie wydaje mi się, że tego właśnie Huntera, bo Zilliax też dostanie nerfa, w zasadzie jeden jego tylko moduł, ten moduł Ticking Module już nie będzie cztery many jeden trzy i kosztuje jeden mniej za każdą, za tego stronnika na stole, tylko to będzie pięć many jeden trzy. Mi się trochę akurat ten nerf nie podoba, ponieważ nerfienie tego jednego, tego jednego modułu jakby nerfi mnóstwo innych kombinacji, ale rozumiem, że ten po prostu ticking moduł w połączeniu szczególnie z Hunterem, bo to Hunter wydaje mi się, że najczęściej tego używał, no powodował po prostu nieprzyjemne rzeczy, tak, że Hunter mógł bardzo szybko na stół wskoczyć, tak małych czy większych stronników sobie tam przyzwać, w ma-, ma-, małym życiu albo o małych w ogóle statystykach z tymi pieskami. No i potem jeszcze, jeszcze, jeszcze tego Zilliaxa dokładać, no ciężko było faktycznie grać przeciwko temu Hunterowi, więc to znowu trochę go ujarzmi. Ja myślę, że Awakening Tremors, Awakening Tremors to nadal jest dobra karta, to jest jeden many, dostajemy trzy postaci trzy jeden, jak patrzymy na to sumarycznie, dostaniemy za cztery many w sumie, e, czy statystyki dziewięć trzy. cztery many dziewięć trzy to nie jest złe, tym bardziej, że możemy to rozbić na różne postaci, te wormy też są z tego co pamiętam bestiami, więc w ogóle no nadal to zostaje dobrą kartą, e, nie aż tak potężną. Kolejna sprawa to jest... E, <laughs> Znowu mam takie déjà vu troszeczkę, jakby... Czy szaman mógłby dostać jakiś taki grywalny archetyp, który nie jest O T K? <laughs> Mam takie wrażenie, że ostatnie właśnie te podrygi, tak bym to nazwał, pod, bo to, to nazwać trzeba podrygami takimi, bo zawsze jak szaman wy, wy, wyskakiwał tylko w mecie jako dobry deck, to wyskakiwał z tego, co patrzymy na najostatnią historię, jako no O T K. I nerf dotyczący Thrall's Gift oczywiście także tyczy się O T K, nie ogólnego poziomu powiedzmy tej karty, bo to, że ta karta dawała nam albo Lightning Bolt, Hex i Bloodlust, a teraz będzie dawała Lightning Storm, czyli zamiast tego spela jeden many zadaj trzy obrażenia, obciążenie jeden, to teraz będzie dawała nam trzy, trzy many, obciążenie jeden, zadaj dwa obrażenia z tego co pamiętam. W sensie zamiast, zamiast single target removala, czy tam single, single target damage'u będzie dawała A O E. I, i nadal ten Thralls Gift jest fajną kartą, tak jakby patrzymy na nią poza metą, no ale to, że zostanie, ta, ta, ta zmiana została wprowadzona, biorąc pod uwagę, jakiego mamy O T K szamana, no to jest cudowne. To mi się, mi się strasznie podoba, bo naprawdę ja, ja, ja też miałem okazję zginąć od szamana w piątej turze, mając trzydzieści pięć życia. Czy szóstej turze mając trzydzieści pięć życia. To jest, to jest, to jest po prostu dzikie. I takie rzeczy faktycznie, z tego co wiem, dzieją się w dziczy dosłownie, w sensie na Wildzie. No ale w standardzie to jest raczej niespotykane. I ja trochę mi przykro, no, że, że szaman jakby nie, nadal się nie może doczekać jakiegoś takiego grywalnego. Znaczy, były, były teraz próby grania szamana pod y, okrzyki bojowe generalnie, czyli bawimy się z tym naszym y, Shadow, Shadow Blockiem, nie Shudderwockiem, przepraszam. E, I tam robimy, gdzie jest szaman? Tu, tu jest szaman, różne okrzyki bojowe, mamy, jeszcze do tego robimy to na, te, na tych mackach, tak? To też było dla mnie strasznie ciekawe, że, że jakby karta, która była z nami już strasznie długo, bo Eye of, Eye of Chaos to było Titanium Miniset. Na, na, nagle jakby ta karta wróciła do łask, bo też swoją drogą jest grana w Warriorze, ale to już inna sprawa. A oprócz tego był szaman, który jeszcze z Geppetto mógł sobie o, bardzo, bardzo pomnożyć te różne efekty. To problem jest taki, że ten szaman prędzej czy później i tak musi zginąć, bo, znaczy, przepraszam, musi zginąć. Jest duża szansa, że zginie, ponieważ pula zaklęć o koszcie jeden, dwa, trzy i tak dalej będzie, będzie rosła i ten endgame nasz, te zaklęcia za dziesięć nie zawsze mogą być dobre, nie zawsze mogą nam pomagać. Obecnie są całkiem dobre i jest ich dosłownie kilka, przez co jest duża szansa na to, że dostaniemy konkretną rzecz. No ale ten szaman, no tak jak, dlatego myślę, że ten szaman prędzej czy później by i tak, no, miał problemy, co najmniej. Szkoda, że jedyne te takie dobre, grywalne deki szamana, też oczywiście mówię o innych klasach, które jakby nie mogą się doczekać jakiegoś swojego takiego tier one decku przez długi czas. Szkoda, szkoda, że jak już wyskakują, to to musi być takie bardzo nieprzyjemne po prostu i takie a, A T K. To nie fajnie. Aftershocks. No tutaj głównie nerf ze względu na Warriora, to chyba nawet jest zaznaczone w komentarzu tutaj deweloperskim, że chodzi tutaj szczególnie Aftershock połączony z Akolitą, tym naszym no już starym, ale, ale nowym można powiedzieć Akolitą, tym Akolitą nie trzymany jeden trzy, tylko trzymany jeden cztery, który potrafił naprawdę Warriorowi po prostu, no, ten deck tak, ten, ten, ten deck tak szybko przechodził przez swój deck, w sensie ten archetyp, czy, czy ten pomysł na talię, tak szybko dobierał karty, że to było po prostu dzikie. A to, że miał, mógł przy okazji jeszcze clearować nasz stół, to, to już w ogóle było no, dzikim, dziką kombinacją. pięć many zada jedno obrażenie wszystkim stronnikom trzy razy i kosztuje mniej, jeśli rzuciliśmy spell w poprzedniej turze. To wygląda całkiem, całkiem fajnie. W sensie, ponieważ jest ta opcja tego, tego za, za, za dwie many mniej rzucenia, to wygląda to nadal jak dobra karta, nadal można to jak najbardziej w kontrolnych meczach grać, ale nie będzie już na pewno aż taka O P. No i jest jeszcze jedna duża zmiana, znaczy duża. Hmm. To jest tylko koszt jeden many. Czy to aż tak zmieni Warriora? No nie wiem. Nadal jakby ten cały archetyp, pomysł z, z Odynem, ten cały Oh, armor nakładany jeszcze z Branem i innymi nieprzyjemnościami, który, wow, jest po prostu strasznie długo dobry, <laughs> strasznie długo dobry, tego to, to tak trzeba nazwać. Myślę, że nadal to będzie grane, w sensie znerfienie tych dwóch kart powinno osiągnąć w sumie to, co, ten, to, co nerfy powinny według mnie generalnie osiągać, bo póki deck nie jest po prostu mega jakiś frustrujący, czy tak dosłownie, że psuje grę, w sensie, że jest jakiś bug na przykład, no to raczej nerfy powinny mieć na celu nie zamordowanie zupełnie danej klasy, karty, czy danego pomysłu na deck, tylko no po prostu obniżenie troszeczkę w pewien sposób ich win rate'u. No i ten, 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 ten stosunek wygranych do, do przegranych, no myślę po tych nerfach dla Warriora spadnie troszeczkę. Nie wiem, czy spadnie na tyle, żeby to nie był znowu tier jeden, czy tier S, czy coś takiego super mocny, mocny deck. Mi nadal się on trochę nie podoba, ponieważ no trochę trudno jest grać kontrolę w momencie, kiedy właśnie Odyn, yy, no, który daje tak mocny win condition, jest w mecie, co nie? Jakby, że gdyby Odyn na przykład wymagał też, żeby nie grać duplikatów, to może to by było spoko, no jakby wtedy to, znaczy nawet nie może, wtedy to by było bardzo, bardzo okej. A ponieważ nie ma żadnych wymagań, wystarczy, że po prostu gramy mnóstwo armora i clearujemy stół i w pewnym momencie zadajemy przeciwnikowi nagle, wiecie, po dwadzieścia obrażeń na turę, przy okazji się lecząc za, za te dwadzieścia, to, to nadal nie jest najlepsze, powiedzmy, doświadczenie, jakie mam w tej grze. Ale na pewno Warrior zostanie znowu wzięty w ryzy. To, co jest ostatni nerf, bo o tym takim module powiedzieliśmy, dwie karty także dostaną buffa, co ciekawe. Skymother Aviana, kartę, którą chyba dosłownie parę razy ja widziałem. Wcześniej sześć many, teraz pięć many, nadal będzie wtasowywać dziesięć losowych randomowych, przepraszam, dziesięć losowych randomowych, tak, tak podwójnie losowych, dwa razy będzie, będą liczby losowane. dziesięć losowych stronników legendarnych do naszego deku i oni kosztują jeden, teraz kosztuje pięć zamiast, zamiast sześć. Nadal to jest wtasowywanie losowych stronników, co tak jak mówię, z każdym kolejnym dodatkiem będzie coraz, no nie chcę powiedzieć gorsze, ale coraz mniej spójne, przez to coraz trudniej będzie grać tę kartę i mieć nadzieję na coś konkretnego. Nie wiem, czy to jakoś, nie wiem, nie powiedziałbym, że wskrzesi druida. Tych druidów, których ja ostatnio widziałem, to wcale nie byli związani z tą Avianą. Może ewentualnie jako jakiś taki dodatek, ale to, to, to nie jest karta w sumie, wokół której się buduje cały deck. Przynajmniej obecnie nie buduje się całych decków, więc myślę, że ten, ta, ta mała zmiana dużo nie zmieni dla, dla druida. I jest ostatni buff, z którym ja się spotkałem z mieszanymi dosyć uczuciami. Um, Ja się spotkałem z mieszanymi, przepraszam, wobec którego ja mam mieszane uczucia. Bo z jednej strony jest to, jest to jako buff, tak? W sensie to jest uh, the following cards has been adjusted to be stronger, uh, więc, więc moc, mocniejsze. Uh, I Frostleech Cross Stitch będzie z pięciu many spadał na cztery many. No tak, to jest buff. Ale będzie zadawał tylko trzy obrażenia. I tutaj jest to szczególnie ważne, ile, że to jest cztery, a nie trzy obrażenia, ponieważ no, w zależności od tego, czy zniszczymy, czy nie zniszczymy, no to przyzywamy dosyć dużą postać, tak? Water Elemental trzy sześć, to czy przyzwie, jeśli przyzwiemy go z tej karty, to ona jest bardzo dobra. Jeśli nie przyzwiemy, no to czte-, zadaliśmy cztery many, trzy obrażenia. To jest troszkę drogo, tak? Obecnie trzy obrażenia postaci do zadania to kosztują dwie many chyba, nawet powiedziałem półtorej. Bo za jeden manę spokojnie znajdujemy, zadaj trzy obrażenia stronnikowi i nawet jeszcze jakieś dodatki ewentualnie może, albo jakiś, jakiś ma, ma, mała wada, mały dodatek. No za cztery many zadaj trzy obrażenia, więc nie wyobrażam sobie, żeby to grać bez przyzywania tego Water Elementala. I to, że ten damage spada, to jest jednak duża, duża sprawa. To nie jest tylko różnica jeden damage'u, bo to bardzo się przekłada na cały power level tej karty. Eee, nie wiem. Mag chyba teraz nie opiera się jakoś bardzo, powiedziałbym, na tej karcie. Ja ostatnio widziałem na rankingu zarówno takich magów opierających się tylko na zaklęciach, jak i znowu wrócili, wrócili Sif magowie, bo trochę mniej jest zaklęć, łatwiej jest może generować te konkretne zaklęcia, których dostajemy, więc, więc to jest, to jest prostsze. Ja mam mieszane uczucie. Ja, ja myślę, że ja, ja, ja jakbym miał ocenić, czy to jest nerf, czy to jest buff, to bym się bardzo wahał. Trudno mi powiedzieć, czy to jest nerf, czy to jest buff, ale, ale nie, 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 nie byłbym na pewno tak na sto procent przekonany, że o, patrzę na tę kartę, to jest buff. No tak jak z Avianą. No Aviana to jest ewidentnie buff. Tutaj można tylko, tylko w ten sposób na to patrzeć. Jest chyba jakiś combo, które mi teraz wypadło z głowy, które powoduje, że Aviany nie można z czegoś chyba dostać. Teraz, teraz niestety nie pamiętam, albo może ktoś z was mi e, e, przypomni e, w, w odpowiedzi na to. W każdym razie, jak ja się zapatruję na te nerfy? No nic dziwnego, <laughs> że Paladyn dostał nerfy, bo jest znowu potężną e, klasą, znowu ma najmocniejszy archetyp, albo ciągle można powiedzieć ma najmocniejszy archetyp. No i Warrior też nadal już od długiego czasu absolutnie króluje na rankingu. Um, Moje predykcje chyba są dosyć proste, yy, znaczy proste, no w tym sensie, że no, możemy sobie spojrzeć po prostu, jakie deki są kolejne w, kolej, w kolejne w kolejności, następne w kolejności do yy, no, power levelu. Ja myślę, że bardzo dobrze się będzie miał teraz Death Knight, bo w sumie nie dostał żadnego nerfa, a dostał mnóstwo bardzo mocnych i fajnych kart. Yy, myślę, że dobrze się będzie miał, yy, ja słyszałem też jakieś, tak powiem, te, nazwę to złowieściami, z, złowieści, że, że Demon Hunter będzie dobry. Ja naprawdę mało Demon Hunterów spotkałem jeszcze w tej mecie, więc trochę trudno mi, trudno mi oceniać, ale widziałem też takie opinie, że, że Demon Hunter może jakiś będzie mocny. Ja, ja, ja nie widzę tego, jakby on miał być mocny, ale może. Myślę, że myślę, że Death Knight tutaj na pewno wyskoczy. Wątpię, żeby to, że Druid i Mag dostali te buffy, to sprawiło, żeby te deki konkretnie, te, te klasy konkretnie jakoś wyskoczyły. Warlock myślę, że będzie się nadal dobrze trzymał, bo ma dobry, kontrolny, mocny archetyp. Z niestety tą kartą, której no ja nie będę fanem, mi się, mi się nie podoba taki, taki, taki design, ale jakby to, to już na, na bok odłóżmy, bo, bo obiektywnie myślę, że Warrior, Warlock jest bardzo teraz mocny, więc Warlock i Death Knight zyskają, no a oczywiście Paladin i Warrior y, spadną. Hunter tak myślę, że ewentualnie odrobinę, bo ten jeden nerf to jest jakby, to jest, to jest trochę za mało, żeby y, po, położyć to wszystko, to co Hunter dostał, tak? To gdyby to był nerf na jakimś remote control albo na tym y, za cztery many, na tym R C Rampage, no to, to, to może wtedy, ale ten nerf to jakoś dużo Huntera myślę, że nie będzie bolał. Mam nadzieję, że nie będziemy dostawali dziesięciu paladynów z rzędu, tylko może pięciu tym razem. E, może, może jest pewna, pe-, pewna sól w mojej tej oczywiście wypowiedzi, um, ale tak jak mówię, to, to jak ja e, bym podszedł do tego problemu właśnie jak, no, co, co robić z takimi, takimi właśnie paladynami, tak? Którzy są non-stop mega mocni, mimo tego, że pamiętajmy, to nie są pierwsze nerfy, które dostaje paladyn. Jakby paladyn dostawał wcześniej sporo innych nerfów do wielu innych poprzednich kart. Jakby to, to nie jest, to nie jest nowość, że ta klasa jest nerfiona. Mm, no ale, ale o tym, ale o tym podzielę się z wami już, już kiedy indziej. Dajcie mi znać, który, na które nerfy wy szczególnie czekaliście. Może jest jakiś taki nerf, którego myśleliście, że będzie, byliście przekonani, że będzie, a go jednak na przykład nie ma. Bo są na pewno takie karty, które można wytypować, tak? Część, pewnie ktoś by mógł wytypować na przykład, że Brann powinien dostać nerfa, albo że powinien dostać nerfa jeden z tysiąca obecnie board clearów, jakie ma Warrior, typu, nie wiem, może, może, może Sanitize powinno dostać nerfa, może, może coś innego. Dostał co prawda Aftershock, więc także ten, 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 ten board clear. W Paladynie też można się doszukiwać absolutnie różnych innych rozwiązań, typu może, może żeby on nie mógł tak dobierać, może można by znerfić tę broń, która buffuje rzeczy. Dużo, dużo jest nerfów po, po, potencjalnych, więc jestem ciekawy waszych opinii. No a póki co, dziękuję wam bardzo serdecznie i do zobaczenia.